Od wydarzenia w szkole minęło kilka dni i właściwie nikt już o nim praktycznie nie wspominał. Dzieciństwo i wczesna młodość mają to do siebie, że szybko przechodzi się nad takimi rzeczami do porządku dziennego. Co i rusz wynajdując nowe sensacje, pochłaniające uwagę na równie krótko, co incydent z Patrycją. Zasadniczo wszystko skończyło się wezwaniem do szkoły rodziców obu dziewcząt i ustną naganą od dyrektora. To był pierwszy taki incydent z ich udziałem. Poza tym świadkowie dokładnie opowiedzieli całe zajście. Zatem jasnym było, że wina nie leży tylko po stronie Majki. Jednak rodzice podeszli do wszystkiego nieco ostrzej. Dostała niezły opieprz. Zabrano jej kieszonkowe na dwa miesiące i na dwa tygodnie zabroniono korzystać z internetu, również w komórce. W związku z tym przez jakiś czas Majka nosiła ze sobą starą Nokię, co oczywiście nie uszło uwadze klasy i dało powód do kolejnych złośliwości. Patrycja, mimo iż nie zbliżała się do Majki, na odległość również nie szczędziła jej przykrych słów. Maja miała coraz bardziej dość całej tej szkoły i głupiej klasy. Jakby tego było mało, ich wychowawczyni postanowiła nie puszczać tego płazem obu zamieszanym w całą sytuację dziewczynom. Stara panna ucząca w szkole fizyki chyba już z czterdzieści lat, z wąskimi, zaciśniętymi ustami, wysuszona jak starożytna mumia, typowa jędza ze wszystkich książek czy filmów o szkole. Całą godzinę kazała im stać przed tablicą, na oczach wszystkich opieprzając je równo od góry do dołu. Patrycja niewiele sobie z tego robiła, za to Majka czerwieniła się przy każdym ostrzejszym słowie, a policzki paliły ją ze wstydu i złości. Złości na Patrycję, której dała się sprowokować, na siebie, że nie powstrzymała swej reakcji. Starą wiedźmę, która miała wyraźną radość gnębienia swoich uczniów. Najmniej, o dziwo, złościła się na Alicję. W sumie trudno winić wytwór własnej wyobraźni, nawet jeśli faktycznie była ona sprawczynią całej tej sytuacji. Przez te najbliższe dni po bójce Majka często leżała na łóżku, wpatrując się w sufit i rozmyślając o wszystkim, a zwłaszcza o powrocie Majki po latach. Kiedy pierwszy raz usłyszała głos z przeszłości, pomyślała: rany, nie pamiętałam o niej od ponad dziesięciu lat.
W rzeczywistości było to jednak znacznie krócej. To było dziesięć lat, ale majkowych. Majkowe lata wymyśliła sobie, kiedy była jeszcze mała. Brak towarzystwa w jej wieku, z którym mogłaby się bawić, sprawił, że każdy rok wydawał jej się wiecznością. Uznała zatem, zgodnie z dziecięcą logiką, że to niemożliwe, żeby rok trwał aż tyle. I podzieliła go na swój prywatny użytek na trzy okresy. Pierwszy obejmował czas od Sylwestra. Wiedziała, że wtedy zaczyna się rok kalendarzowy i trwał do końca czerwca. Drugi, najkrótszy, miesiące wakacyjne. Trzeci, jak łatwo się domyślić, trwał od początku września do końca grudnia. Tym sposobem każdy rok miał trzy majkowe lata. Dlatego w pierwszej chwili po pojawieniu się Alicji pomyślała o dziesięciu latach. Zresztą termin majkowe lata do dziś funkcjonował w jej rodzinie i czasami stosowali go w formie żartu. Majka zawsze miała bujną wyobraźnię. Wymyśliła własną miarę czasu, wymyśliła przyjaciółkę. I choć była już młodą nastolatką, kiedy Alicja odezwała się po długim czasie milczenia, Majka znów przez chwilę poczuła się jak mała dziewczynka. Dziewczynka, która zawsze dawała się namówić Alicji na jakieś szalone zabawy. Z tym tylko, że teraz była starsza, a słowo szalone nabierało powoli całkiem innego wymiaru. Alicja trochę ucichła, czasem nie odzywała się prawie cały dzień. Ale za każdym razem, kiedy przemówiła, starała się podsycić złość Majki. Na Patrycję za zniszczenie bluzki i całą aferę. Na wychowawczynię za upokorzenie przy całej klasie i odgrywanie się za pomocą odpytywania na większości lekcji. Czy wreszcie na rodziców za wstrzymanie dopływu gotówki i szlaban na internet. Majka nie dawała się sprowokować, mimo trafnych argumentów jej wewnętrznego głosu i coraz większej jego natarczywości. Jednak pewnego wieczoru stało się coś, co sprawiło, że Majka po raz pierwszy przeraziła się naprawdę porządnie. To był piątek, jakieś półtora tygodnia po tym, jak przyłożyła Patrycji. Rodzice nadal byli na nią źli, zatem ograniczała kontakty z nimi do niezbędnego minimum. W sumie to Patrycja ją sprowokowała, zatem złość rodziców uważała za niesłuszną i odpowiadała tym samym. Tego wieczoru zjadła kolację i zaszyła się w swoim pokoju. Maja nie lubiła chodzić wcześnie spać, jeśli następnego dnia nie musiała zrywać się z łóżka o świcie. Kiedy wreszcie położyła się, rodzice spali już od jakichś dwóch godzin. Majka też uznała, że czas już odpocząć. Leżała z zamkniętymi oczami, próbując zasnąć, kiedy usłyszała cichy szept Alicji.
Twoi starzy kompletnie przeginają. Majka drgnęła zaskoczona, ale nie otwierała oczu. Wcale nie. Mają prawo się złościć. Nigdy nie zachowałam się tak jak teraz. Odpowiedziała w myślach. Pierdolisz, Maja. To wszystko przez tamtą zdzirę, a oni zachowują się, jakbyś to ty była wszystkiemu winna. Moim zdaniem powinnaś dać nauczkę nie tylko Patrycji, ale i im. Jak to? Rodzicom? Co oni są winni? Słowa Alicji sprawiły, że Maja prawie krzyknęła ze strachu. Tak, rodzicom. Kochanym rodzicom, którzy zabrali ci internet. Zabrali kasę i zachowują się, jakbyś była ich własnością. Przedmiotem, a nie osobą. Małą, pierdoloną zabawką, z którą mogą zrobić co chcą. Głos Majki stawał się coraz chłodniejszy i bardziej cyniczny. Przestań. Alicja, przestań do cholery! O czym ty w ogóle mówisz? Maja była zła i przestraszona. Zła na Alicję, a przestraszona, bo jakaś jej część coraz chętniej przyznawała rację wymyślonej przyjaciółce. Nie jesteś już dzieckiem. Dorosłaś, jeszcze trochę i będziesz dojrzałą dziewczyną. Całe życie mają mówić ci, co masz robić, jak się zachowywać? Może jeszcze będą dobierać ci przyjaciół, a później chłopaka i męża? Maja, nie jesteś gówniarą i nie pozwól się tak traktować. Najwyższy czas pokazać im, że powoli następuje zmiana warty. Że czas ich władzy powoli się kończy. Nadchodzi nowe i muszą się z tym pogodzić, a jak nie... Alicja złowieszczo zawiesiła głos. A jak nie, to co? Majka bała się spytać, ale było to silniejsze od niej. A jak nie, to chyba pora, żeby odpoczęli. Na zawsze. Alicja wybuchła tak przerażającym śmiechem, że Majka miała wrażenie, iż zaraz zacznie krzyczeć i płakać jak mała dziewczynka. Wtuliła szybko twarz w poduszkę i zaniosła się tłumionym szlochem. Wynoś się! Słyszysz? Wynoś się, ty dziwko! Krzyknęła w myślach Majka. Nie mów tak do mnie. Nigdy tak do mnie nie mów, rozumiesz? Widziałaś, do czego jestem zdolna cię zmusić. A potrafię jeszcze więcej, zatem nie drażnij mnie. Tym razem ci wybaczę, ale następnym. I przemyśl jeszcze raz to, co powiedziałam. Władza rodziców albo twoja.
Maja długo nie mogła zasnąć. Kiedy wreszcie zapadła w sen, była zmęczona jak po ciężkim biegu, a za oknami już świtało. Rano wstała niewyspana, zmęczona, z podkrążonymi oczami. Ledwo dowlokła się do łazienki, wzięła prysznic i przyszła na śniadanie. Jadła mechanicznie wkładając do ust kolejne kęsy i praktycznie nie czując smaku. Równie dobrze mogłaby przeżuwać papier czy watę. Nie odzywała się też ani słowem. O, panna Maja nadal obrażona? Spytał, zerkając na nią z nad gazety ojciec. Wciąż nie zamierzasz z nami rozmawiać? Jestem niewyspana i nie mam ochoty na pogawędkę, odparła Majka. Proszę, proszę, jakie spracowane dziecko. Czym się tak zmęczyłaś? Obmyślaniem, komu teraz przyłożyć? Żebyś wiedział, palancie. Odpowiedziała Alicja i mało brakowało, żeby Maja powiedziała to na głos. Marek, przestań się czepiać. Mama rzuciła widelec na talerz, rozrzucając przy tym drobinki jajecznicy. No co? Pytam tylko. A może nie mogę już porozmawiać z własną córką, bo się zdenerwuje i zdzieli mnie w twarz? Ton ojca był coraz ostrzejszy. Skoro tak się domagasz. W głosie Alicji nie słychać było nawet nutki wesołości ani złości. Jedynie zimno i wyrachowanie. Alicja, spadaj stąd, proszę cię! Pomyślała Majka, zaś na głos spytała. Tato, przestań się czepiać, dobrze? Sam wiesz, że to nie ja zaczęłam. Ale ty skończyłaś! Taka grzeczna córeczka, co obija buzię koleżance z klasy. Super wzór cnót po prostu. Może trzeba było od razu wyrwać jej tę butelkę z dłoni i rozwalić łeb. Ojciec nerwowo dopił resztkę kawy i niemal rzucił filiżankę na stół. Jest to jakiś pomysł, pomyślała Majka i z lekkim strachem odkryła, że nie były to słowa Alicji, tylko jej własna myśl. Tato, żadne tato! Przechlapałaś sobie i dobrze o tym wiesz. A jeśli będziesz dalej dyskutować, to dostaniesz szlaban na neta na kolejne dwa tygodnie, nie mówiąc już o kieszonkowym. A teraz proszę sprzątnąć ze stołu i pozmywać naczynia. Nie zaszkodzi też, jak poodkurzasz mieszkanie i posprzątasz w swoim pokoju. To pomoże ci nie myśleć o głupotach. Ojciec wstał od stołu. Zgarnął kluczyki od samochodu i wyszedł do pracy. Majka spojrzała na matkę. Ta nie odzywała się ani słowem, udając nagle zainteresowanie artykułem w gazecie, którą przed chwilą przeglądał ojciec.
Mamo, dlaczego nic nie mówisz? Czy też uważasz, że to moja wina? Matka szybko zerknęła na córkę i z powrotem zaczęła wpatrywać się w gazetę. Mm, no wiesz, zawsze byłaś grzeczną dziewczynką, ale przyznasz, że to, co zrobiłaś, to była przesada. Ciesz się, że skończyło się tylko na rozmowie z dyrektorką i wychowawczynią, a nie na naganie czy zawieszeniu w prawach ucznia. Majka uniosła brwi ze zdziwienia. Na czym? Mamo, gdyby tak było, połowa uczniów dawno byłaby zawieszona. Takie bójki to normalna rzecz w gimnazjach, kiedy wszyscy muszą dotrzeć się ze sobą i zacząć funkcjonować w nowym środowisku. Normalna rzecz? Twierdzisz, że podbicie oka i spoliczkowanie koleżanki przez inną koleżankę to normalna rzecz? No córko, to chyba inaczej rozumiemy pojęcie normalności. Matka zirytowana odłożyła gazetę i pijąc kawę, chłodnym wzrokiem wpatrywała się w twarz Majki. Co się z tobą dzieje? Zawsze taka grzeczna, poukładana. A teraz co? Pobicie, dywanik u dyrekcji, wzywanie rodziców do szkoły. Jeśli dalej będziesz zachowywać się w ten sposób, to wiedz, że konsekwencje będą znacznie ostrzejsze. Mamo, ale to ona zaczęła. Koniec dyskusji, Majko. Sprzątnij ze stołu i pozmywaj. A żeby ci się nie nudziło, to po odkurzaniu pokoi zajmij się jeszcze myciem wanny i toalety. Dawno tego nie robiłaś. Czas, żeby uwzględnić cię w grafiku prac domowych na stałe. Majka, łykając łzy, z wściekłością zaczęła zbierać naczynia. Rzuciła je do zlewu, aż od jednej z filiżanek odpadło łóżko. I wciąż rozgoryczona odkręciła wodę. Im dłużej stała przy zlewie, tym częściej dochodziła do niej myśl, że może Alicja ma trochę racji, jeśli chodzi o rodziców. Sprzątanie zajęło jej ponad dwie godziny. Resztę dnia spędziła w swoim pokoju, wychodząc z niego tylko na obiad i kolację. Na każdą próbę zagadywania ze strony rodziców odpowiadała milczeniem i gniewnym spojrzeniem. Około północy zgasiła światło i położyła się. Dzisiejszy dzień był męczący, zatem wiedziała, że nie będzie miała problemów z zaśnięciem. Już odpływała w objęcia snu, kiedy, jak przez mgłę, usłyszała głos Alicji. No, dziś to twoi starzy dali czadu jak nigdy. O co im kurwa chodzi? Czy naprawdę nie rozumieją, że prowokacje tej kurewki Patrycji mogły skończyć się tylko w ten sposób? I tak ma szczęście, że dostała tylko po ryju. Tak naprawdę to powinnaś wydłubać jej oczy i wepchnąć w pizdę. Majka była zbyt zmęczona, by odpowiedzieć Alicji, dlatego będąc na granicy snu i jawy, słuchała tylko jej monologu.
Szkoda mi ciebie. Z jednej strony jebnięta klasa, na czele z Sandrą, Moniką i Patrycją i tą starą mumią, waszą wychowawczynią. Z drugiej strony rodzice, którzy zamiast obstawać za tobą, gotowi są niedługo bronić Patrycji i karać cię do końca życia. Nie, tak dłużej być nie może. Musisz w końcu odegrać się na nich wszystkich, albo zajebią cię swoim zachowaniem. A jako pierwsi powinni dostać nauczkę rodzice. Ci, którzy powinni cię chronić, a zachowują się, jakby mieli cię dość. Alicja wydawała się korzystać ze zmęczenia Majki, by przekonać ją do swych racji. Maja zasypiała coraz mocniej, ale ostatkiem świadomości usłyszała jeszcze słowa Alicji. Zacznij od rodziców. Jak najszybciej. Spała bardzo niespokojnie. Budziła się ze dwa razy zlana potem. W pewnym momencie zasnęła mocno i miała prawdziwy koszmar. Śniło jej się, że leży na łóżku. Jest ciemno i cicho w całym mieszkaniu. Za oknem słychać tylko szelest liści targanych lekkim wiatrem. W pewnym momencie przyszła jej do głowy myśl. Muszę zabić rodziców. Po cichu wstała, przetarła oczy i nie zakładając kapci wymknęła się z pokoju. Na palcach poszła do kuchni. Nie zapalała światła. Księżyc był w pełni, co sprawiało, że w kuchni panował półmrok. Podeszła do kuchennych szafek. Otworzyła szufladę i z jednej z nich wyjęła największy i najbardziej ostry nóż, jaki mieli w domu. Podniosła go na wysokość oczu i poruszyła nim lekko. Światło księżyca ześlizgnęło się po trzymanym w dłoni kawałku stali. Majka zadrżała. Delikatnie przeciągnęła opuszkiem wskazującego palca przez całą długość ostrza, sprawdzając jego ostrość. Nie zawiodła się. Ojciec zawsze dbał o noże, zatem na jej palcu niemal od razu pojawiła się czerwona kreska, dzieląca odcisk palca na dwie części, z której spłynęła pojedyncza kropelka rubinowej krwi. W panującej ciemności niemal czarna. Majka zlizała ją, by nie spadła na podłogę. Metaliczny smak sprawił, że poczuła się, jakby ssała miedzianą monetę. Powoli wyszła z kuchni i stanęła pod drzwiami pokoju rodziców. Wstrzymała oddech, nasłuchując odgłosów zza zamkniętych drzwi. Dorośli spali. Ojciec pochrapywał, matka wtórowała mu po cichutku.
Majka złapała klamkę i powoli, przerywając co chwilę, zaczęła ją naciskać. Drzwi otworzyły się bezszelestnie. Ojciec poza nożami dbał też o najmniejszy nawet nawias w domu, by skrzypieniem nie budził domowników. Lekko pchnęła drzwi i wślizgnęła się do sypialni rodziców. Małymi kroczkami podeszła do łóżka. Serce biło jej mocno. Tak mocno, że miała wrażenie, iż tym hałasem za chwilę obudzi mamę i tatę. Dłonie pociły się jej jak nigdy. W uszach słyszała przyspieszony szum krwi. Ojciec leżał na wznak, z brzegu łóżka. Matka od ściany na lewym boku, odwrócona twarzą w stronę Majki. Dziewczyna, jak w transie, uniosła dłoń i lekko, jakby pieszczotliwie, dotknęła nożem szyi ojca. Ten poruszył się lekko, zatem szybko cofnęła dłoń i znieruchomiała. Ojciec tylko zachrapał głośniej i zastygł w bezruchu. Majka ponownie uniosła nóż. Opanowała już drżenie ręki i wiedziała, że jej cięcie będzie precyzyjne, jakby całe życie była chirurgiem. Oczami wyobraźni widziała gęstą krew, buchającą z przeciętej tętnicy szyjnej ojca i szybko wsiąkającą w jasną pościel. I kiedy już miała przyłożyć narzędzie zbrodni do delikatnie pulsującej żyły, matka nagle poruszyła się gwałtownie na łóżku i zakaszlała. Ojciec zamruczał i Majce wydawało się, że otwiera oczy. Spanikowana, nie myśląc o tym, co robi, odłożyła nóż na nocną szafkę i pobiegła do swojego pokoju. Trzęsąc się ze strachu, zakryła się kołdrą po czubek nosa i próbowała uspokoić. Nastawiony na dziewiątą budzik wyrwał ją nagle ze snu. Wymęczona złymi snami, była jeszcze bardziej zmęczona niż poprzedniego ranka. Głowa bolała ją tak, jakby miała zaraz eksplodować, rozrzucając kawałki mózgu po całym pokoju. Na ogół rzadko pamiętała sny, ale ten z ostatniej nocy, tak realistyczny, w którym chciała zabić rodziców, wrył się w pamięć bardzo mocno i miał tam zostać na zawsze. Kurwa, co za sen! Pomyślała, przeciągając się i ziewając. Wolno człapała do łazienki, kiedy nagle coś sprawiło, że każdy włosek na ciele stanął jej dęba. Krew odpłynęła z twarzy, a tętno przyspieszyło chyba do dwustu uderzeń na minutę. W drzwiach pokoju stał ojciec, który ze zdziwieniem patrzył na trzymany w dłoni przedmiot. Maja, nie wiesz, co na naszej nocnej szafce robił ten nóż?
Majka jęknęła cicho i osunęła się na podłogę. Tracąc świadomość, jak przez mgłę usłyszała chichot Alicji. Opracowanie wersji dźwiękowej dla kanału Mystery T V Studio Lektor kropka p l. Tekst Mystery T V. Czytał Jakub Rutka.